Robimy taką przeplatankę może, bo jeszcze zostały te dwa kraje do opisania, które mają swoje pomysły dotyczące polityki narkotykowej, ale mnie interesuje jedna rzecz. Mam przed sobą taki raport Instytutu Spraw Publicznych sprzed roku. I to jest analiza tej ustawy, no powiedzmy narkotykowej, tak? Tej zaostrzonej. I najciekawsze w tym jest dla mnie to, że Instytut Spraw Publicznych zrobił ankietę i pytał policjantów oraz urzędników, którzy się zajmują wprowadzaniem w życie tej ustawy, no czyli pracowników wymiaru sprawiedliwości, konkretnie to są policjanci, kuratorzy sądowi, prokuratorzy i sędziowie. I oni są zapytani byli o to, czy ta ustawa w takim brzmieniu, jakim ona funkcjonuje, pomaga im w pracy. Bardzo ciekawe wyniki. 48% policjantów powiedziało, że nie pomaga.
Mhm.
Kilka procent nie miało zdania, mniejszość uważa, że pomaga. Jeśli chodzi o sędziów, 60% prokuratorów uważa, że nie pomaga, 8 nie ma zdania. 45% sędziów, 17 nie ma zdania. To znaczy, że jeśli sami pracownicy wymiaru sprawiedliwości uważają, że ta ustawa jest nieskuteczna, no to trudno, żeby ona działała. To tutaj dlatego ja najpierw w tej rozmowie chciałem obrać taką strategię rozmowy jako praworządnego obywatela, który działa zgodnie z prawem. No ale skoro ci najbardziej praworządni z praworządnych uważają, że coś tu jest nie tak, no właśnie trudno tę strategię obrać nawet. Pan Adam Nyk.
Ja może o pozytywach i też o doświadczeniach powiem przy okazji realizacji takiego programu, w której chwili obecnej częściowo też uczestniczymy.
A to będzie długo czy krótko? To teraz się pan tak rozpędza?
To rozpędzam się.
Bo mamy czekającego słuchacza.
Okej, to dajmy głos słuchaczowi.
To może... A potem wrócimy do tego rozpędu. Pan Rafał, dobry wieczór, witamy pana.
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Bardzo krótko, bo ja wiem, że pewnie czekają też w kolejce inni słuchacze. Chciałbym podzielić się z Państwem takim przeżyciem. Mam 42 lata. W sobotę zostałem zatrzymany. Przeżyłem absolutnie traumatyczne zdarzenie dla człowieka, który na przykład z prawem nigdy bezpośrednio nie zadarł. Jeśli Państwo rozumiecie oczywiście, co mówię.
Mhm.
Prowadzę normalne życie. Od czasu do czasu, dawno temu, <laughs> eksperymentowałem z różnymi substancjami psychoaktywnymi. Zdarzyło mi się mieć przy sobie 2,36, dokładnie tyle, tyle było w dokumentach. Substancji psychoaktywną pod nazwą marihuana.
A co to znaczy 2,36? Gramów marihuany.
2,36 grama. Tak.
Mhm.
Tak. Tak. Powiem szczerze, że to można potraktować jako sytuację na własne życzenie, ponieważ gdzieś monitoring uliczny mnie zdjął. Ja byłem z kolegą na Kamiennej Górze i taka sytuacja miała miejsce, że w momencie, kiedy nas zatrzymano, kolegę wypuszczono, mnie zatrzymano.
Powiem szczerze, że nie zgadzam się absolutnie z takim traktowaniem ludzi, ze zrównywaniem ich natychmiast. Bo to się wpada, wie pan, jak ziarnko piasku w potężną maszynę, która mieli. Absolutnie mieli wszystkich.
Mhm.
Miałem trochę czasu na przemyślenia i no cóż, tylko żale bym w tej chwili pewnie wylewał, ale to jest zbyt, zbyt gorący temat może, żeby się do tego inaczej jak emocjonalnie nie odnieść, tak?
Mhm.
Wyobrażam sobie na przykład sytuację taką, że 20-letni facet ma taki problem tego typu, że zostaje zatrzymany w ten sposób przez policję i ma narobione w papiery na długie, długie lata. Za jakiś przypadek, za jakiś eksperyment, czy za coś, co tak naprawdę trwało moment, chwilę. Było eksperymentem, było przygodą.
Mhm. Mhm.
Dziwi mnie to, ja podróżowałem dużo po Europie, zawodowo również. Sytuację w krajach takich jak Holandia i Szwajcaria znam doskonale. W Szwajcarii jest to jeszcze zróżnicowane ze względu na poszczególne części Szwajcarii. Inaczej jest w francuskojęzycznej części, inaczej było i jest w tej chwili w niemieckojęzycznej. A tamte kraje sobie z tym poradziły i właśnie przede wszystkim zrezygnowały z penalizacji tego typu zdarzeń. Ja mówię cały czas o... To jest bardzo szeroki, szeroki temat Państwo poruszyliście, ponieważ nie da się chyba rzetelnie dyskutować o sprawie, nie oddzielając narkotyków jednych od drugich.
Aha.
Mówię tutaj o substancjach czynnych, o marihuanie, o takiej rzeczy, która jest przez ludzkość stosowana od tysięcy lat. W różnych celach, także leczniczych. Więc,
No dobrze, ale panie Rafale, przepraszam za obcesowe pytanie.
ale bardzo proszę.
Czy pan będzie nadal palił marihuanę? Został pan ukarany?
Tak, bo wie pan co, nie zrezygnuję na przykład. Jeśli będzie taka okazja, to tak.
Mhm.
Wie pan o co chodzi? Nie. Poczułem się w przedziwny sposób, powiem szczerze, bo dorosły człowiek ma prawo do wolności. Ma prawo do własnego wyboru. Jeśli nie krzywdzi w ten sposób nikogo, nikogo do tego nie namawia, nie zmusza. Dlaczego ma nie próbować tego, na co ma ochotę?
Dziękuję bardzo, pozdrawiam i zapraszam państwa 7 trójek.
Dziękuję.